Teraz jestem tutaj wieczorami. Wiecie co? Coś wam powiem. Tak, taką małą historię. Jakiś czas temu wpadłem na taki genialny pomysł. Mówię, zarobię sobie kasy trochę na tych kanałach. Czy tam YouTube'owych, czy tam TikTokowych. Mówię, po, zacznę kręcić content. Zrobię te badanie. Zobaczę, jak to działa. No i udało mi się, tak? Zrobiłem taki kanał. Tworzyłem go najpierw sobie dla jaj, a potem wszedłem w politykę. Mówię, dobra, zrobię polityczny. No i buchnęło. Buchnęło, jakiś tam pieniądz się zaczął z tego kręcić, ale zaczęło to tak bardzo wchłaniać, przerażać wręcz, że człowiek stał się taką, wiecie, jakby to nazwać, jakby taki człowiek był taką kupą wszystkiego. I widziałem to, a im bardziej w to wchodziłem, to ta miska ryżu, którą zawsze nazywam, a nazywam jakąkolwiek wartość pieniądza, jaką, bo każdą wartość szanuję, bardzo to wciąga. I nie można zaprzestać. I nie chodzi o to, że ten kanał był stworzony wyłącznie na potrzeby mojego pokazania się, ale, ale na potrzeby wyrażenia i ośmieszenia społeczeństwa, jak bardzo jesteśmy kargule i pawlaki tak naprawdę. I no chodź, chodź, chodź szybciutko. Halo. I słuchajcie, i zaprzestałem, bo stwierdziłem, że nie, po tej super pełni jaka była, już mówiłem, że ja odejdę od tego kanału, odejdę od tego kanału. Tym bardziej, że kanały polityczne są ścinane, Trump ścina kanały polityczne. No i też, nie wiem, czy zauważyliście, ale e, jeżeli ktoś się troszkę interesuje, już nie można mówić o niekonwencjonalnym leczeniu, czy medycynie niekonwencjonalnej. Jest to blokowane przez social media w taki dziwaczny sposób, że ścinają zasięgi. Nawet świadomi czarodzieje są ścięci z zasięgów. E, też to zauważyłem, no ale nic. I teraz słuchajcie, jak to się wewnątrz mnie odbywa. Po prostu jestem takim zlepiskiem. Najpierw wam powiem, jak to wyglądało. O, może w ten, od tego zacznę. Że to tak wciąga, że kiedy zaczyna się czytać komentarze, kiedy zaczyna się czytać komentarze ludzi, kiedy wypowiadasz swoją opinię i zaczynają cię irytować i próbujesz ich jakby tak e, przekierować, żeby przestali tak myśleć, że to jest tylko gra, że to jest tylko moja opinia i moja obserwacja. No i oni zaczynają cię wciągać, wciągać i wchłaniać. I żeby ten pieniądz się kręcił, no to trzeba było tam klikać serduszka, E, <laughs> lajki, no i ewentualnie coś odpisać. Wtedy ten algorytm widzi, że się interesujesz, no i to się kręci i z tego się tam robiły pieniądze. I wiecie co, i cieszę się, jestem tak wdzięczny tej energii, że ona tak zrobiła, że przestali za to płacić, bo teraz nie, teraz jest parę dni takich, w których nie nagrywam tam filmików i jestem w środku, no kurde, zanieczyszczony, nie? Czuję się taki brudny i ta warstw, te warstwy, które się ponalepiały przy kręceniu tych filmików, przy wyrażaniu swojej opinii, a przede wszystkim te warstwy, które się ponalepiały tych osób, które były. Jeny, jestem w szoku, czego doświadczyłem, aczkolwiek to jest piękne doświadczenie, za które jestem bardzo wdzięczny. No to jest kolejny klucz, który tutaj przyniosłem, przynoszę wam, że żeby być youtuberem, żeby być, nie wiem, takim człowiekiem, który chce żyć tylko i wyłącznie z tego, trzeba mieć bardzo twardy charakter. No i tą niszę, tak, prawda, wypełnić, żeby z tego były pieniądze. Dlatego to jest tylko i wyłącznie po to, tak, tak, yy, znaczy tak, nie pomyliłem się w ogóle, że osoby, które zarabiają kupę pieniędzy na, na pokazywaniu siebie i tworzeniu kontentu siebie ja, z sobą ja, no to tak jakby potraciły duszę, tak, pogubiły się i nie mogą się z tej matni wyrwać. Czego dowodem był, wczoraj słuchałem jednego z wywiadów, jednego z takich youtuberów, podcasterów, który nie może odpuścić. I też wpadł w to. I to było też takie ciekawe doświadczenie, słuchając tych zdań, że on też no, nie może odpuścić, tak? Nie może sobie zrobić przerwy na wakacje, na nic. On cały czas musi być w tej pompie. Mimo tego, że zarabia piękne pieniądze, tak? No bo tam są, tam już mówimy o setkach tysięcy rocznie. I to jest praca tylko dla takich osób. Ale teraz, e, to już chyba powiedziałem, to wszystko, co jest we mnie teraz, to jest ta cała nakładka tego hejtu, jaki jest w internecie. Kiedy, przepraszam, prowadzisz taki kanał, to patrzysz na tych ludzi, jak oni bardzo, <laughs> i właśnie to jest, to jest dobre pytanie, czy to są ludzie, jak oni są bardzo puści w środku, ale nie w sensie, że są pustakami, <laughs> tylko tam nie ma dusz. Jeżeli ktoś mi pisze, ja piszę, na przykład by, by, był taki ten moment tej ustawy łańcuchowej, tak? No i o tej ustawie mówię, że pieski, że to, że tak nie wolno, nie? Że, trzeba, że takie ustawy powinny być podpisane i Tam ktoś mi napisał, pies ci jajca liże. Ja to cytuję. I to był moment, w którym powiedziałem dosyć. Że dosyć, że wiecie, że zniosłem tam to, że jestem jakiś tam, wiecie, lewak, kurwa. Mało brakowało <laughs> jeszcze, żebym był kosmitą z Marsa. Bo oczywiście to są ludzie, którzy nie mają dialogu, nie mają rozmowy, tylko są bardzo tam w środku, tam dzieci są słabe, pokaleczone. Także tak to, to tak mówię, no, no wpadło, padło to zdanie i powiedziałem dosyć, nie? Że ja w to nie wchodzę, że ja nie idę w to dalej, że e, złość, jaka potęgo-, te, te wypowiedzi już zaczęły potęgować we mnie złość. Takiego stanu nie lubię u siebie. E, I tym bardziej, że to nie było warte, warte pieniędzy. Tak, tak, tak dla przykładu wam powiem, co zrobił TikTok. Na przedostatni miesiąc było tak, że tam było około dwustu czy, czy tam dwustu paru funtów, a później ściął zasięgi polityczne dzięki Trumpowi i zrobiło się siedem funtów. Za tą samą ilość osób, czyli większą, które oglądały. Ja miałem takie zasięgi typu na Facebooku około czterech i pół miliona miesięcznie. Gdzieś tam na YouTubie parę, pa, parę tysięcy, gdzieś na TikToku było parę dziesiąt tysięcy miesięcznie. Czy paręset, przepraszam, na TikToku było paręset, koło, tam chyba było czterysta tysięcy wyświetleń miałem. Także to są niezłe zasięgi, jeżeli byłbym na YouTubie z tymi zasięgami, można byłoby już tłuc pieniądze, więc yy, tak to wygląda. Kanał będzie na sprzedaż, cały pakiet będę sprzedawał, więc jeżeli ktoś zna kogoś politycznego frika, kto ma pieniądze, niech się zgłosi do mnie, bo nie po to nad tym pracowałem, prawda? I zniszczyłem siebie ja, ale przyniosłem klucz, żeby to oddać za darmo. No i teraz, czy warto to robić? Jeżeli nie masz duszy, jeżeli jesteś dobrym sprzedawcą i umiesz kłamać, kombinować i kombinujesz, rób, działaj, bo to jest coś dla ciebie. Natomiast jeżeli jesteś empatą, masz serce i masz miłość w sercu, nie wchodź w to. Kompletnie w to nie wchodź, bo wciągną cię w tą grę. A jak wciągną cię w tą grę, to jestem ciekaw, ile mi zajmie teraz czasu, żeby to z siebie zrzucić i wrócić do was jako świadomy, świadomy, jako świadomy czarodziej tego życia. Pozdrawiam, do usłyszenia wkrótce. Cześć.